Hej wszystkim, z tej strony Attaccama, na waszych ekranach kolejny odcinek z Alicji Online. No i słuchajcie kochani, na początku chciałabym wyjaśnić parę spraw. Pierwszą sprawą jest to, że ja doskonale zdaję sobie sprawę z tego, że niektórzy mogą się niecierpliwić, że ja nie wiedziałam, jak zrobić te dzienne zadania, że nie doczytałam, że to trzeba wejść na rancho online i tak dalej. Ale jak wiecie, każdy może coś przeoczyć, każdemu zdarza się popełnić błąd, nawet jak czyta, wystarczy jedna krótka myśl i coś, co czytamy, może w ogóle nie mieć dla nas sensu. No niestety nie doczytałam, nie sprawdziłam do końca dokładnie i wyszło jak wyszło, co nie znaczy, że jestem jakimś debilem, tak? No nazwajmy rzeczy po imieniu, niektórzy z was zaczęli mnie nawet wyzywać, <laughs> co mnie naprawdę, znaczy może nie śmieszy, tylko wiecie co, to jest dla mnie takie odrzucające od niektórych ludzi, w ogóle od ludzi, że zamiast na spokojnie powiedzieć i wytłumaczyć, hej, pomyliłaś się, wiesz, to trzeba było po prostu wejść na rancho online i było mnóstwo takich komentarzy i za nie bardzo dziękuję, że właśnie tak w taki kulturalny sposób ludzie potrafili mi powiedzieć, że zrobiłam coś źle, że nie doczytałam, w porządku. Ja tym ludziom <clears throat> w większości podziękowałam, jeśli komuś nie w komentarzu, to teraz publicznie tutaj dziękuję bardzo. I naprawdę chciałabym, żeby te osoby, które podeszły do mnie w taki chamski sposób, żeby też pomyślały na przyszłość, że co jeśli wy pomylicie się kiedyś i ktoś w taki sposób zachowa się jak wy wobec mnie. Mam nadzieję, że nie, ale chciałabym, żebyście wiedzieli po prostu, że to nie jest w porządku i ja takiego zachowania w ogóle kompletnie nie podzielam i nie wiem, skąd w ludziach tyle nienawiści się bierze teraz. Naprawdę nie mam pojęcia, skąd zawiść i to jest naprawdę bolesne. Jezus, znowu attaccama psycholog, ale naprawdę uwierzcie mi, że ja się zaczynam bać, jak dzieci potrafią się wyrażać, czy w komentarzach, nawet nawzajem, nie tylko do mnie, ale nawzajem do siebie. Kurczę, niektórym przeszkadza, że piszą komentarze 1, 2, 3, czy tam jestem pierwsza, tak? Nie przeszkadzają mi takie komentarze. Już Wam kiedyś odpowiadałam na to, nie wiem, czy wszyscy czytaliście ten komentarz, czy nie. Nie przeszkadza mi to, że pod moimi filmami ktoś tam się ściga, kto był pierwszy. Chcecie, to się ścigajcie, mnie to nie boli, nie przeszkadza mi to. Po prostu takie komentarze no raczej nie doczekają się mojej odpowiedzi i nie są, wiecie, jakieś wartościowe, ale mi one nie przeszkadzają, więc Nie rozumiem też takiego hejtu w stronę dzieci, które tak piszą. Boże, chcą, to niech piszą, dajcie im spokój. Wy napiszcie komentarz, który wam odpowiada, który dla was coś wnosi, a na tamte po prostu nie zwracajcie uwagi, bo naprawdę nienawiść rodzi nienawiść i to jest bez sensu, to jest takie błędne koło, nie ma kompletnie żadnego sensu po prostu kogoś pouczać. Jeśli chce, to i tak napiszę, nie pod tym filmem, to pod innym. Więc według mnie, no po prostu, no bez sensu, <laughs> tak? Dobra, no i zaczynając już od tego, to właśnie jestem teraz na ranczu online i wiem, że tutaj te questy można robić. Mam nadzieję, że nie uraziłam nikogo z was, że też rozumiecie, że ja musiałam taką pogawędkę tutaj wprowadzić. Z tego wszystkiego nie wiem, czy się nagrywa, chyba tak, prawdopodobnie powinno. No ale dobra, dobra. To co, sprawdzimy te questy. Dalej, dalej, dalej. Dziękuję bardzo. I wiem, że teraz w tym tygodniu, bodajże w niedzielę, też wprowadzili jakieś tam zmiany, czyli dodali jakieś nowe questy, bo nie było ich wszystkich. Ja bym wolała karotki, a nie PD, chociaż PD, no to jest dosyć, dosyć dużo tego PD, ale karotki. Wygraj 5 wyścigów, wygraj 5 magicznych wyścigów, weź udział w 12 wyścigach, obojętnie jakich. Jeju, jest ich strasznie dużo. Nakarm konie 5 razy, wyczyść konie 4 razy, to będzie proste. Wyczyść raz swojego konia i nakarm raz swojego konia. I tak zostawmy. Tak zostawmy. Ostateczna nagroda, potwierdź. I nie wiem, czy dobrze robię, czyli tak, wyczyść konie 4 razy, ale to wszystkie konie? Nakarm konie 10 razy, o Boże. Wyczyść konie 9 razy. Wyczyść raz swojego konia. No dobra, spróbujemy. Spróbujemy chociaż coś z tego zrobić. Wyczyść raz, zaakceptuj zadania. Wyczyść raz swojego konia. O, czyli mamy tutaj. Teraz nam się coś zrobiło. No okej, czekajcie, to robimy tak. Karm koniu, koniu, coś tam. <laughs> Okej, jęczmień, bo Milo lubi to. O, okej. I dostaliśmy. To super. Teraz tak, wyczyścimy. Będzie trzeba kupić te wszystkie rzeczy do czyszczenia, bo chyba mi nie wystarczy. Wyczyść raz swojego konia, to powinno być to.
Okej, i ostatnie. Szczotka do grzywy. No i dobra, i co? I zrobiłam to zadanie. Wyczyść raz swojego konia. No i wyczyściłam. Kurczę, widzicie, to się nie zaliczyło. A czemu? Czemu to się nie zaliczyło? Weźmy czyszczenie i to wszystko kupię, żeby mieć. No dobra, no to inne spróbujemy. Czekajcie, chodź tutaj. Frozen. <laughs> Nie. Dobra, no pieka. Weź się wyczyść. Naprawdę nie wiem, czemu to się nie zaliczyło. No to pierwsze bezbłędnie poszło. Koniu... Teraz się zaliczyło. Dziwne. Czyli jakby wyczyść konia 4 razy to było, tak? Dzisiaj coś tam się pospełniało cały czas. Okej. Czyli co, zrobiłam te dzienne zadania? No okej. A czy ja mogę jeszcze raz je wziąć? Czy coś w ten deseń?
어허, 자네구만.
No. Jeszcze raz, co on powiedział? Och, jesteś już? Widzę, że sprawnie...
어서 오게나.
Co? Ciężko pracujesz? Koń to sprytne zwierzę. Zauważyłaś to pewnie, kiedy się ścigałaś, prawda? Aha, czyli już więcej nic do powiedzenia nam dzisiaj nie ma. No i dobra, wiecie co? Weźmy sobie dziś wyścigi. O, zostaniemy już na niej, bo taka mała, słodka jest. Weźmiemy sobie jeszcze szybciutko jakiś wyścig. Ja do Was wrócę po prostu już jak będzie lobby albo jak będzie się zaczynał wyścig, żeby już nie przedłużać. Także widzimy się za chwilkę. Okej, kochani, jestem. Wyścig się już zaczyna. Wzięłam speed, żeby było troszeczkę tak, wiecie, różnorodnie, czyli zrobimy sobie jeden na speed, jeden na magic i myślę, że będziemy mogli zakończyć odcinek, bo i tak się w nim nagadałam, więc nie chciałabym, żeby on trwał nie wiadomo jak długo. Tą mapkę średnio lubię, tak szczerze mówiąc. <clears throat> No i też pamiętajcie, że mam konia, na którym niezbyt się czuję. On jest śliczny, taki kochany, malutki jest, ale <clears throat> jednak co Milo to Milo. No dawać, dawać.
A, co jest? Dlaczego tak ten... Przecież klikałam spację. No dobra. No to lecimy. Tutaj trzeba pamiętać, że ja muszę nią skakać, bo jednak ona nie przeskakuje przez te przeszkody bez urazu żadnego. Chodzi mi o to, że nie przechodzi. O, tak, to miałam powiedzieć. Że jak nie przeskoczy, to ona się zahacza, a ja bym tego nie chciała. Ale przedłużam. Bez sensu, bez sensu to przedłużasz. Tutaj, tu mogę wziąć. Aj, aj, aj! Dobra, leć, leć, leć. <laughs> Nie idzie chyba aż tak źle. Na razie. Drugie kółeczko z trzech. Okej, jest całkiem, <laughs> całkiem znośnie. Oni tam sobie dobrze radzą. Pewnie jeżdżą częściej na tych wyścigach. Właśnie, tego nie lubię strasznie. Ale zlamiłam to. O Boże! No teraz to już będziesz ostatnia, na bank. Bo tutaj nie ma żadnych magicznych rzeczy. Jeśli ktoś straci pozycję, to już trudno. Jego wina. W ogóle, żebym dojechała, to będzie szok. Nie, nie ma szans. Nie ma szans, żebym ja tutaj w ogóle podgoniła. Zobaczcie, jak oni tam daleko są. Oni się gonią tymi piórkami. Nie ma szansy. O, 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 może coś, może coś. Dobra, nasz koń klas upnął. Tam osoba dość daleko jest. <gasps> A ta, co ty zrobiłaś? Boże. Ja bym chciała chociaż dojechać, słuchajcie. Oni zaraz tam przekroczą metę, no właśnie. Nieźle. Czy wszyscy dojadą? Gra była całkiem w porządku. Ta ostatnia osoba nie dojechała. Tak myślałam.
Dobra, to słuchajcie, weźmiemy sobie jeszcze jeden wyścig, tym razem na magię. Oni wszyscy grają, oni wszyscy grają. <clears throat> No nie. 7 z 8. Dobra, weźmy to. <clears throat> O, zajęte. No nie. A tutaj? Akahito. Akahito. O, widzę chyba jacyś Polacy. Martyna, tak? Okej, sprawdźmy sobie. O, masz strój króliczka, z tego co zdążyłam zauważyć. Popijam sobie herbatkę w razie co. I'm from Poland. O, poziom 18. Żadnych jeszcze tych statystyk nie ma. Tutaj pokażmy tego osobnika. A, czyli dobrze trafiłam, czyli to jest męska postać. Akahito, w ogóle skądś mi się kojarzy ta nazwa? Nie wiem czemu, ale 41 poziom, wow, <laughs> wysoko, wysoko. Wysoka poprzeczka. Pokażcie, jakie macie konie. Ale ma ten! Odmiankę śmieszną. Nie ma takiego konia chyba w sklepie. Fajnie by było, jakbyśmy mogli sami robić skórki dla tych koni. To by było świetne. O, ale jesteś tutaj oporządzony. Tutaj, to, aha, to jest twój koń, ten właśnie z tą odmianką, takim plackiem. A ty? A, strzały. Masz taką zbrojkę jak ja, tylko że ja właśnie tych takich dodatków nie dokupuję. No i Martyna. O, masz tą ładną, tą moją ulubioną. Ona jest taka bardzo ładna, subtelna. I to jest też ten koń ze sklepu. O, ktoś dołączył jeszcze. Keiru. Keiru. Fajny konik ci się wylosował. Jednak mi się najbardziej podobają, jak się wylosują z tą taką długą grzywą. No i co? Jaką mapę jedziecie? Nawet nie wiem.
Tutaj też bardzo ładna ta osóbka jest. Te włoski ma, które mi się podobają, bez zbroi. Aha, ja nie zmieniłam konia. No dobra, <laughs> już trudno, zostaniemy. Nie będę tutaj już przycinać co chwila tego filmu, bo to też bez sensu, prawda? Mam nadzieję, że pójdzie mi całkiem sprawnie. F10, rzeczywiście, rzeczywiście, rzecz jasna chciałam powiedzieć. Okej, jedziemy. Szybko poszło. Co ta Martyna? Good luck, have fun! Good game na początku gry? Już zakładasz z góry, że będzie dobra? Okej. <laughs> No to lecimy. Nie lubię zimy, nie lubię tej mapki. Znaczy mapka jest, wiecie, spoko, ale jest zimowa. Dobra, mamy przeskoczone. Aj, co to było? Czemu tak mało osób? Na tyle było tylko. Wydaje mi się, że było więcej. Dobra, zaraz nam się coś naładuje. A masz. No i mamy smoczka. Nie, nie mamy smoczka. Mamy słoneczko. I jajko. Mamy jajko. Lodowe, bo lodowe, ale zawsze. O nie, <laughs> o nie. Czy ktoś obok mnie ma smoka? Tak, ja uciekam stąd. Aha, tam ktoś dostał smoka, okej. O, criticalem, dobrze. <laughs> No, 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 no. I. Może będę druga, <laughs> może nie. A masz. Nie wyprzedzisz mnie. Zapomnij o tym. Nie wiem teraz, czy wykorzystać. Wiecie co? Nie, przytrzymam. Nie! Ha, uratowałam się. Jestem super. Nie będę tego... A, to pewnie ja dostanę smokiem. Tak myślałam. I przed samą metą mnie wszyscy wyprzedzą. Jest, ale będzie super. No i ekstra. <laughs> Ach, przewidziałam to. Ale dobrze było. Dobrze, że chociaż troszeczkę PD dostaliśmy. Okej, no to wychodzimy stąd, damy jej te punkty, które ona tutaj sobie uzbierała. I ja dam jej chyba do kontrol. <clears throat> Szybkość, kontrola. Tak, tak, bym chciała wyrównać. Także, no, wstawimy jeszcze jajko. O, tak, możemy wstawić jajko. O, mamy... O, czemu ja tego nie wstawiłam? A to jest czwarty level. Chwileczkę. Właśnie, bo możemy przyspieszyć. Dobra, pozostało 4 dni. <laughs> Dobre, dobra, dobra. Także tak, kochani, powtarzam się pewnie, ale mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeśli tak, to pamiętajcie o łapeczkach, subskrypcjach i komentarzach. Ja Was bardzo, bardzo serdecznie pozdrawiam. Wszystkich bez wyjątku, nawet tych, którzy bardzo, bardzo mnie nienawidzą. <laughs> Także trzymajcie się, do następnego i cześć!